Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Rayman Origins. Z tej strony MWizzart i zapraszam was do oglądania. Dzisiaj przechodzimy te już ostatnie poziomy, czyli właśnie ścieżka przez Elektuny. Jeszcze pamiętam, jak to wszystko nazywało się. Wow, już nie pamiętam, jak się w to grało. Czekaj, tym się chyba biło, dobrze. Okej. Ty żyjesz, Albeka. A nie chcę. Dobra, zerpałem, sorry. <laughs> A, jeciuś. Dawno nie grałem w Raymana i się troszkę stęskniłem. <laughs> Jeszcze mam dla was Submachine, która też niedługo wyjdzie. Ale to wszystko w swoim czasie. Myślę, że tam na dniach na pewno to wyjdzie. Ale myślę, że postaram się to zrobić jak najszybciej, wiadomo. Okej. Jak już wspominałem w moim... <coughs> Ojejciuś. Jeśli będzie brakować mi tylko tego jednego, to... A w ogóle wiosna idzie. <laughs> U nas, przynajmniej tutaj u mnie. Słońce świeci od paru dni, także jest naprawdę nieźle. Już czuć taką wiosnę właśnie. Tam się... Ojciś. No, dobrze jest. No. Wspominałem w moim proroku niecodziennym kolejnym właśnie to, że byłem na tym maratonie filmowym. O Django już wspominałem, mówiłem też, że Hobbit powinien dostać Oscara. Ale to już chyba nie muszę mówić dlaczego. Skoro wszystkie poprzednie części dostały Oscara, to dlaczego nie Hobbit? Skoro jest ten sam utrzymany klimat i wiele już by wymieniać. No jeżeli chodzi o Władcę Pierścieni, to po prostu kocham tą trylogię, tak? Tak samo jak Hobbita. Chociaż samego Hobbita nie czytałem, o dziwo. <laughs> A, dobra. Okej. W ogóle tak mnie ostatnio zastanawiało, dlaczego Minecraftowe plemiona 7.2 mają tak mało wyświetleń. Wszyscy tak bardzo czekali, a tu tylko niecałe 300, jak na razie. Ło, już mam odblokowane, fajnie. Skrzynia, dobra. Moskitos!
I tak właśnie mnie zastanawia, dlaczego Minecraftowe plemiona mają tak mało wyświetleń ostatnio? Przecież powinny mieć, no, dużo. <laughs> W końcu to jest moja najbardziej, wow, prestiżowa seria, także... Widzę, że... A, czekaj, aha, dobra, okej. Widzę, że utrzymujemy klimat Texasu. Ajajajaj. Dobra. Aj, dawno nie grałem w tę gierkę, ona jest taka fajna. Ajajaj. Przypomnę sobie, jak się w to grało. Co to nie da się tego tak? No. Tam, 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 tam. Jezu, ile tego jest? Ile tego jest? O Boże, o Boże, czy ja dam radę, czy ja dam radę, czy ja... O, dobra, dam radę, dam radę, jest dobrze. Jezu, o, o, o. O, o, ogień, ogień, wszędzie ogień. Wszyscy chcą mnie zabić znowu. Chciałem pojechać do Ameryki, do Texasu. Teraz oglądam Breaking Bad, ten serial. Jest naprawdę świetny, ale o nim kiedyś opowiem. Ogólnie kiedyś na pewno zrobię jakiegoś vloga albo coś o moich ulubionych serialach, które wam serdecznie będę na pewno polecać w najbliższej przyszłości. Ale znajdzie się na to czas, ja myślę, że to nie jest na taką pogawędkę Raymanowską, że tak powiem. Wow, jakieś druty. Ajajaj. Fuck. Co? Ło, wszyscy chcą mnie zabić, mówiłem. Fuck, co zrobiłem? <laughs> Dobra, ale mnie zastanawia najbardziej, jaki będzie kolejny świat, bo już w następnym, w tym kolejnym już mnie nie było, także... What the fuck? O Jezus. Gorąco się zrobiło. What? Dobra. Okej. Okay. Nam zostało mało poziomów do... What the fuck? On był niewinny, przecież on nic nie zrobił, tylko się kąpał. What the fuck? No i co? Będą jakieś wodne jaskinie czy coś? Dramatyczna muzyka. Nie wiem, o co chodzi. What the fuck is that? Co to jest? Żuczek. Jakiś żuczek. Okej, mogę rozbijać jego żarówki. Przepraszam, panie żuczku, za to.
What the fuck? Spokojnie, panie żuczku. Aha, okej, muszę rozbijać jego odbyt. Panie żuczku, spokojnie! Spokojnie, panie żuczku. On sobie tylko pływa, ja go zabijam. Dlaczego ja to robię? Dlaczego ta gra ma tyle... What the fuck? Przemocy w sobie. Dobra, mam 300. Jest dobrze chyba. Jest dobrze? To już koniec? O, fuck! Fuck, tam było tyle. No. To już koniec podróży? Co teraz mnie czeka? No koniec już. No? No za krótko jakoś. Czy to będzie jakaś przystań rybacka? Bo tutaj tak widzę takie... Co tu mnie czeka w najbliższym czasie? Dobrze, mam dwa elektuny, dobrze. A powiedzcie mi... Napiszcie w komentarzach, jakie według was filmy powinny zasłużyć najbardziej na, powiedzmy, największą ilość Oscarów. To mnie tak ciekawi, bo wydaje mi się, że najwięcej powinien zebrać Django i Hobbit. No jednak, ja za Hobbitem po prostu już mam, przy Hobbicie mam wielki sentyment, jeśli chodzi o właśnie Władcę Pierścieni. A Django no po prostu mnie zniszczył, no się śmiałem cały film, przez cały film się śmiałem. Okej, dobra, została nam skrzynia i to chyba już jest koniec odcinka. No bo jak mieliśmy robić tak po dwa odcinki każdy świat, no to już jest koniec. Dobra. Mam nadzieję, że znowu nie będę musiał robić tego 14 razy. What? What? O, dobra. Fuck, dobra, chyba już zrypałem, chyba już nie ma co. Dobra, może jeszcze jest szansa. Może jeszcze jest szansa. Panie i panowie, Rayman biegnie. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij Rayman, biegnij. Bieg, bieg. Fuck. Fuck. <laughs> Jeden kill. W sumie to jeden death. No ja nie mogę. Okej, dobra, utrzymuję chyba. Zabijcie. Ludzie. To chyba nie jest taki trudny jak wtedy. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej, biegniemy, biegniemy. Dobrze, dobrze. Biegnij, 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 dawaj, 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 dawaj. Na pierwszej, na pierwszej, dawaj, dawaj, dawaj.
No, kurwa mać. Sorry. Ta skrzynia mnie wnerwia, no. Gdzie ona ucieka? Myślisz, że jest taka fajna i ucieknie ode mnie. Wcale tak nie będzie. Teraz wam to przejdę, zobaczycie. Teraz już jest ten moment. Patrzcie państwo, jak się przechodzi ten poziom. Patrzcie, patrzcie, widzicie? Widzicie? Ja? O, widzicie? Ja tego nie przejdę. O co chodzi? Coś tu robię źle. Znowu. Przy tym jak się odbijam od ścian, to tam tracę czas. Cenne sekundy. Dobrze, no tutaj jest dobrze, no. Wszystko rozbijam jak należy. No kuźwa mać! No nie, nie. To wracałem do po przerwie, czy co? Nie chcę was znowu zanudzać 14 moimi próbami tutaj, bo to jest po prostu masakra. Znowu straciłem czas. Co jest nie tak? Co ja tu robię źle? Biegnij, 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 niewolniku. Steruję tobą. Wa mać! No pierdolej, no kurwa. No, no, dawaj, dawaj, no, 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 dawaj, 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 chłopczyku, no, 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 biegnij, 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 goń skrzyneczko, no, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Czy ja tak nubię, czy to naprawdę jest takie trudne? Teraz tego nie A, dobrze. Jest, jest, Boże święty, chyba teraz to wygram. <laughs> Epic Win! Ile śmierci? Teraz widzicie w rogu, pewnie. Ile razy znowu umarłem? Ile razy znowu zhańbiłem swoją duszę gracza przy takiej grze, która powinna być takim, wiecie, sercem spokoju, takiego, wiecie, chillu, chilloutu, żeby to tak spokojnie sobie przechodzić. Nie no, taka przychodzi skrzyneczka, nie? Okej. Sea of Co? Jak to się nazywa? Sea of Serendipity. Więc tak, przeszliśmy już kolejny trzeci świat i w kolejnym odcinku będziemy przechodzić świat czwarty. Więc zapraszam was serdecznie do kolejnego odcinka. Znowu się namęczyłem z tą skrzynią, ale już jest spokój. W kolejnym odcinku nie będzie skrzyni na szczęście, także będzie dobrze. No, także trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie, z tej strony byłem MWizzArt i zapraszam was do oglądania też innych odcinków, jeżeli tylko oczywiście znajdziecie czas. No to na razie trzymajcie się, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, hejos.